Dzisiaj swoją drugą rakietkę do tenisa stołowego postanowiłem trochę upgrade'ować, bo ogólnie jak wróciłem z Anglii, miałem swoją już mocno rozegraną od kumpla, który przestał grać, też tam odkupiłem. I jak wróciłem ponad rok temu do tenisa stołowego, to posklejałem trzecią na tej samej linii z Donika, tylko że ofensywną i ofensywne gumy. Chciałem zobaczyć, jak to jest na szybkiej grać z Butterfly'a Danger sześćdziesiąt cztery i dwadzieścia pięć. I powiem Wam, że jest super. I miałem od kumpla i tam miałem jedną gumę, zostawiłem taką trochę lepsza w stanie, było Donic Acuda S dwa i kupiłem tam yy, Andro Ryzenter R czterdzieści siedem i tą backhandową mi się dobrze grało, ale ta Donika była za wolna i prawie w ogóle do niej nie wracałem. A ta trzecia moja, zrobiłem eksperyment i kupiłem tanie na AliExpress gumy i to w ogóle porażka. To jest takie zwolnienie tam, prawie jej nie używam i myślę, że ona może za rok też tam jakieś lepsze gumy kupię i też by był jakiś tester, albo na przykład czopy i mieć coś, żeby zmienić styl, albo żeby ktoś czopował i lepiej opanować tą technikę, bo na czopiarze to niestety słabo mi idzie. I upgrade'owałem dzisiaj tą, że też tą Donika właśnie zmieniłem też na Andro i z Andro jeszcze szybszą. I ciekawe, czy ją ogram, tylko ta, ta, ta rakietka jest bardziej ofensy-, e, all-round. Dobrze mówię? Chyba ta. I tu jest Ryzen R pięćdziesiąt. Ciekawe, dzisiaj chciałem iść sobie pograć. Spotkanie mi wypadło, ale ja nigdy się nie nudzę. Jeszcze Maciej do mnie napisał, tak jakbym go przyciągnął, że chce iść pograć, a w Łabędach akurat dzisiaj nie, nie jest niedostępna hala. I mówi, chodź do Pyskowic. Ja mówię, kurczę, wypróbuję. No i postaram się tak trenować, żeby tamten sezon był lepszy. A Maciej bardzo zawzięty chłopak, poznałem go na treningach w Łabędach. Trenował tenis ziemny, przeszedł na tenis stołowy i miał duży dryg, że tak jakby już też to umiał. I mówię, kurczę Maciej, ty już na pewno poszłeś do przodu. A on mówi, no już prawie trzecioligowców ogrywam. Kurde, jestem średniakiem z czwartej. I wtedy pamiętam, że go ogrywałem, ale teraz ciekawe, czy mu seta ogram. I zobaczymy, jak ta rakietka się sprawdzi. O, nagramy z tego filmik. Tak więc na ósmą do Pyskowic na trening. A kto by pytał, po co mi druga, żeby nie tachać ją cały czas. Jedną bym sobie zostawił w domu, a drugą w miejscu, gdzie czasem trenujemy i czasem ktoś może yy, pograć. Bo tamta, ta wolniejsza to była tragedia. To też miałem dziwne czucie na forehandzie. A teraz myślę, że będzie trochę te rakietki zbliżone do siebie i zobaczymy, która będzie lepsza, bo która szybsza. Ciekawe właśnie. Tak więc trzymajcie się. Miłej końcówki dnia.